Hello, tutaj znowu my.
Hello. Policja, policja nam dokucza.
PR na Heredurze ma też już nowe konto, w sensie on gra od jakiegoś czasu, trochę dłużej ode mnie. Chciałem wam coś tak...
To ja 2 tygodnie.
No, ja dopiero 3 dni, w tym jeden z przerwą, więc można powiedzieć, że 2 dni robocze grałem. <laughs> I tego. I chciałem wam pokazać, jaki progres tutaj na tym Heredurze i powiedzieć wam, że jednak ze Strzelca będę coś nagrywał, ponieważ jakoś nie mogę się oderwać od tego Grimaga. Ja jakoś tak po prostu nie wiem. No i pomyślałem, że skoczymy sobie Q1, może coś. Nie wiem, tutaj jeszcze bardzo nic nie zmieniałem, pokraftowałem sobie, o taka broń mi wyszła 4 złote prawie, tylko że no, szkody zwiększone trochę do dupy. I co tam, nic bardzo nie zmieniałem. O Jezu, nie to. Nie mam zbyt dobrych stat, chociaż to jest 2 dni grania mi się wydaje, więc tak czy jak na 2 dni to nie jest źle mi się wydaje, tam 14 jakaś szkód czy coś. Nakryta to sobie toniki używam, ponieważ zauważyłem, że na początku to jest lepsze niż nawet na manę na magu, ponieważ wszystko na hita się ściąga na sferkę, nie? To jest fajne. No i pomyślałem, że przejdziemy sobie Q1 na Fatalu.
Kurwa, na zagładę szedłem.
No właśnie, też wcześniej mieliśmy zagładę ustawioną, bo nie wiem, co tam, coś tam szukaliśmy chyba na teli, czy coś tam lataliśmy z kimś. Mamy tutaj kilku znajomych, co wiecie, latamy z nimi. No, to ja może krąg w międzyczasie odpejlę.
Co? On to odpay like wrong.
No.
A ja pierdala link na mapę robię.
O. Oak, oak. O kurde, ty, a dobra, wiesz co, bo ja mam jeszcze ustawienia z Mafii, mam nadzieję, że nie będzie aż takie, mój głos taki przytłaczający. Albo twój, ale dobra, to zobaczę najwyżej.
Chuj tam.
<laughs> Dobrze to powiedzieć, oj, nie użyłem kontroli myśli. Żeby się ewakuować. Dobra.
Odpaliłeś Kręgusa, Maximusa?
Yes. Gdzie te buffy?
No.
Zawsze zapominam, gdzie je noszę. Dobra. Patrzcie to, nie. Pyk, pyk. Patrzcie, to jest fatal. Patrzcie, na dwie sferki wszystko, na 14 kadipsa. O, już legenda. <laughs> Ty, na dwie sferki wszystko w tym w siatce, znaczy w osobliwości zeszło. O, bez tego nawet też. Nie idzie źle, tylko jak na razie jeszcze na bossach sobie nie radzę, bo nie mam za dużo many, nie? A niestety te buffy są takie, że muszę nakryta mieć, żeby mieć 80, bo na mapach bym dosłownie nic nie robił. A na bossach mam PR od tego. W sumie on tak czy siak jest dużo lepszy ode mnie. Ile masz już PR szkód, jeżeli to nie jest tajemnica? Nie wiem, czy może jakiś materiał nie chcesz nagrywać, czy coś, to wiesz, to...
Nie no, 25 tysięcy, a zaraz wejdzie 30, tylko pokraftuję parę temu, bo nie mam rdzeni.
A. No PR trochę dłużej gra ode mnie, dlatego on ma już potężniejsze konto niestety. <laughs> Czy niestety, może i stety, bo będzie mi pomagał, nie?
Oczywiście, jak <laughs> o ile ktoś pamięta, o ile ktoś pamięta w ogóle te stare czasy.
Ojej. Fajne jest to... No. No, kiedyś ten, a w ogóle początki były takie, że do PR mi pomagał. Nie wiem, czy wtedy jak wtedy dużo nagrywałem i ile z PR-em, ale to na początku właśnie było tak, że do PR mi pomagał. A i oczywiście PR ma milion razy więcej attack speeda, bo on już tam jakąś runkę kupił czy coś, miał tego, a to peta już zdobył, a No w tym mnie też bardzo dużo przewyższa. Ja niestety nie mam prawie nic, ale o, jak takiego maga się dorwie, to patrzcie, jedna sferka, o, jedna sferka skrytem, no i jeden pocisk. Nie jest źle na mapie, jeżeli znaczy chodzi o obrażenia z tymi potkami, znaczy.
Znaczy cokolwiek robisz, <laughs> najważniejsze. Bo jak się nie robi nic, to jest takie, wiesz, nudne.
No dlatego na... I tak szczerze nie od... O, level wiedzy. Nie potrzebuję aż tak dużo many też na razie na mapy, ponieważ no co, sferka zwraca, fajny per mi pokazał rzecz, na przykład patrzcie, wywalę teraz manę w dupę. Jak na przykład jest na przykład, o patrzcie, niby 5 mobów, nie? Patrzcie, wiatr, pełna mana, nie? Wiatr jest taki fajny. Tak samo mam wiatr, portal, dużo sposobów na odnowienie many, dlatego jeszcze na razie to nie jest tego aż tak bardzo przydatne, ale spokojnie wiem, że się na maga dużo many powinno się składać, nie? Per też mnie przy okazji nauczył jak najlepiej... Oj, czekaj, Per już to dozbieram idę. Jak najlepiej skill...
Mhm.
Aj, dobra, strać to będą rękawiczkę. Jak najlepiej sobie rozdać drzewko, więc też możecie sobie zobaczyć, jak najlepiej się gra na magu na drzewku, nie? I z tego, co też mówił PR, to dużo magów w topce. Znaczy, to jest po prostu najczęstsze używanie... No, Jezu, nie umiem mówić. Najczęściej używane rozstawienie skilli, o. Co teraz wiedzę rozdam w HP może.
Ano.
Na razie nie daję po jednym punkcie tutaj, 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 tak jak mówiłem, ponieważ jakoś tak jednak mi to nie jest na razie przydatne.
Mhm. Mhm.
O dobra, 1500 życia podskoczyło. Ups, jaki high dodge. Oddzielne. O, jeszcze jedno, no i będę mieć tego.
Kurwa, śmieć dał mu armora.
No i tak już nie żyje. Tylko ty dwóch zabiłeś, jak mnie nie było. O, czekaj, odłamek sfery. No widzicie, Per ma dużo większy attack speed. Największy damage. Fromage. <laughs> O, dobra. No. No ogólnie to idzie całkiem przyjemnie. A jeszcze z magicznego pocisku po fünf mamy się.
Ja trochę nie lubię, jak on się nie tepnie, bo na ten... Kurwa.
A no.
O, jeszcze na się wyjebałem.
<laughs> A to wiesz, ognisty to. No, fajne jest to, że jeszcze ten magiczny... Oj, bez ciebie. A dobra, tak Szwecja się trafiła.
A, Szwecja.
Że tego bez... Co chciałem powiedzieć? A, że magiczny pocisk jeszcze fünf many przywraca i to też jest fajne.
Kłamać pewnie chciałeś. A no, fajne, fajne.
Dobra, to co?
Zanim pójdziemy next, to coś ci pokażę jeszcze dla widzów ciekawego. To też na pewno na magu nie widziałeś, a to zobaczysz pierwszy raz.
Nexta jeszcze gramy na odcinku?
Znaczy nie, tylko na chwilę dosłownie wejdziemy.
Aha, dobra.
Pokażę ciekawego na magu.
To za dużo by było. <laughs> Nie można tak kurde tyle materiałów zrobić długich.
O kurwa, to jest...
O, dobra.
Czemu ja mam trzy...
Dobra.
Ja kurwa biegam nie na tej wiedzy. <laughs> Co czas się biegałem, tylko tak, dlatego się wyjebałem, bo 30 tysięcy HP miałem, ty.
Serio? <laughs> Aha. O, <laughs> ja też.
Nie miałem w ogóle... <laughs> Ale kurwa fejle.
No,
Nie miałem HP w ogóle do danego wiedzy, nie?
ale spokojnie, per mamy prawo, jak na świeżaków, na Fatalu, to mi się wydaje, że mamy jakąś kartę ulgową, mi się wydaje, co o tym sądzisz?
No ogólnie chyba tak.
No chyba tak, jakoś może nas nie zjedzą za to.
No, zawsze.
Oczywiście.
O kurde, puściłem wiatrka, teraz te moby przyszły. A, tak to bezproblemowo. Fajne jest to, że można sobie postawić osobliwość pod dupę i na niego i cooldowny fajnie schodzą. I strażnika ma się dosłownie infinity. No i chyba będzie szczylą. Ale ogólnie wam powiem, że bardzo mi się przyjemnie gra magiem. Jakoś tak, nie wiem, jakiś tak czuję taki positive energy, nie wiem, jak nim gram. Taka fajna tego. <laughs> Oj, oj, oj! Mi się zaplątało. Trochę się zagubiłem w akcji. No ale nie idzie źle jak na Fatal. O, jakieś tego.
Nie wiem, ten fail na początku najgorszy, nie?
<laughs> Aha, oj tam.
O ty, dwie pary butów. Dostałem ogniste ślady Grimaga i Śnieżkę Nietykalnych.
Tak? O.
Już co tak się trafiło, że <laughs> dwa buty unikatowe.
Mi nic. O, może jakąś broń sobie jeszcze skraftujemy raz. A, powiedzmy, że tego, bo chyba... Ej, co? Nawet jednej karty dropu nie mam?
Co?
Ale syf.
Ja mam półtora.
Ale, aha, bo ja niebieskich niby nie zbieram, nie? Ale...
No ja też niebieskich nie zbieram. Chodź, coś ci pokażę na wizji.
A tu... Ja to miałem jakiegoś turbo faila, nie? Tak czy siak jakiś jeden crafting set sikniemy. Gdzie? Na Q1?
Na Q1, no na Q1 na chwilę. Jeszcze raz.
Okej.
Coś ci pokażę. Taka bardziej ciekawostka na magu, ale w ogóle prawie nikt o tym nie wie, coś takiego jest.
Mhm.
Może się zainteresują widzowie. Chodź do kręgu od razu. Tych mobów.
Ty. Ty, a tu jest ten ognisty, ja nie wiem, czy dam radę. Dobra.
Przejdziesz, przejdziesz. Czy nie dasz sobie rady?
Dam radę. No już idę.
Teraz tego nie bij nic, tylko trzeba czekać, się moby zrespawnią. To po prostu strażnik i chuj czekamy.
Nie podoba mi się to, co robimy w tym momencie.
<laughs>
Nie bijemy ich?
Czemu? Znaczy tylko te z tyłu można powiedzieć, tylko żeby krąg zostawić, nie?
Aha. <laughs> Jakoś tak niezbyt bezpiecznie się tu szczerze czuję.
Spokojnie. Nie masz chować.
<laughs> No i czego? A, bo mój strażnik pada na strzała. <laughs>
Dobra, teraz patrz to.
No. Aha.
Taka ciekawostka, nie?
Nie wiedziałem, że tak można, wiesz? Patrz. No ja 3 aby mogę puścić. Dawaj teraz.
Ale nie, zobacz, ja mogę nieskończoność. Ale ten, wiesz, o co chodzi w ogóle, czy nie?
A. Czemu? Czekaj, zobaczę, ile im walnę z tego. O, prawie ich połączotowałem.
Masz taki, w ogóle w tym, w mroźnym wietrze masz za piątkę takie ulepszenie, że każde jedno trafienie daje ci w ogóle o 5% sekund mniej mroźnego wiatru.
No.
Czyli jak strzelasz, czyli jak 20 mobów co najmniej zamrażasz, to masz 0%, masz 0 cooldownu na tym, nie?
Tak? Aha. Aha, bo ty bez tego to zrobiłeś, bez kontroli, tak?
To tak, bez kontroli.
A, ja to z kontrolą sobie no. <laughs> Oj, dobra, to ja cofnę się.
Myślę, że można.
O, bo wiesz co, o właśnie podnieś mnie, bo jednak tu legenda leży. <laughs> A nie, to książka z tego.
<laughs>
To ja idę do miasta, jakiś jeden crafting sobie jeszcze cyknie.
Dobra.
Nawet jakiś pasków, czy sraksów, czy coś tam, nie?
Tak.
Nieważne. No. <clears throat> Więc tak.
Ale nie, ja też jak generalnie ktoś chce, to zapraszam po rankingach, wstawiam film na YouTube.
No, perk też będzie się odpalał, nie? Co jest najciekawsze. Dobra, pyk.
Czyli za 20 dni.
O, <laughs> jedna. A nie, zaraz to nie zrobię craftingu z trzecich tierów, przecież to się w ogóle nie kalkuluje. No to niestety.
A no nie. To co, to koniec? To się czekaj, żegnam się chociaż.
Chyba koniec, no. O, czekaj jeszcze tak.
Boże, gdzie ty jesteś?
W tym <laughs> mieście sprzedaję itemy. Jak coś to spokojnie, będą jeszcze crafty za to, że teraz nie było. Może niech ktoś się teraz napalił na crafta, a tu jednak dupa. <laughs> Niestety.
No, ciężko się... Chodź tutaj, może się pożegnamy. Bo tu, kurwa...
Czekaj, bo jakiś tutaj jakiś syfotemi.
Tłok jak w Warszawie, kurwa.
<laughs> Gdzie ty jesteś? A, tutaj. <laughs> No. To co? To chyba siems, nie? 10 minut!
No, siem.
O, 10:05! Idealny moment. Dobra, no. To siema wszystkim.
No to siema. Akurat reklamy się wpierdoli, siema.
No, <laughs> do następnego. Elo.